Cześć! Dzisiaj będziemy wysiewać nasionka papryk i porównywać je, te standardowe z Legutko i innych firm, z tymi z Action. Zapraszam. Pierwsze porównanie nasion z Action, czyli tych dwóch, oraz nasion z Legutko. Na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że nasiona z Legutko są ważne do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Tutaj jedne z Action do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku oraz jeden do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jeśli chodzi o pojemność tych nasion, trzysta miligramów tych z Action. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt miligramów, czyli widzimy, że te na, yy, nowe nasiona są większe. I tutaj mamy pół grama. Jeśli chodzi o papryczki Cayenne, to mamy te z Action dwa tysiące dwudziesty szósty rok oraz Legutko dwa tysiące dwudziesty szósty zero przecinek piętnaście grama, a tutaj dalej trzysta, więc teoretycznie powinno być więcej nasion, ale zaraz zobaczymy. Mamy już przygotowane znaczniki
oraz doniczki z ziemią, do których będziemy wsadzać papryczki.
Teraz wysieję sobie papryczkę Cayenne. Zobaczymy, czy rzeczywiście jest jej więcej w opakowaniu z Action niż tym z Legutko. Znowu nie mogę otworzyć. Znów nie mamy torebeczki. Wysypię sobie je tutaj. I dla porównania te z Legutko. I widać, czuć w rękach, że jest ich zdecydowanie mniej. O, tu jakby w ogóle nie było. Tak malutko. Jedno nasionko przeskoczyło. Teraz zrobię zbliżenie i pokażę Wam, że te nasionka się, e, różnią w wyglądzie. Tutaj mamy nasionka z Legutko. Widać, że są w takim jasno-beżowym kolorze. Jest ich zdecydowanie mniej niż tych nasion z Action. Te nasiona z Action są niektóre takie jakby były zepsute. Albo, albo to kawałek ziemi. Nie, zepsute nasionko. I są o wiele bardziej żółte. Teraz sobie je wysieję do doniczek i zaraz do Was wracam.
Papryki wysiewam rzutowo, bo zobaczymy, ile wrzę-, wzejdzie. Bo patrząc na tymianek, no to nie było tego aż tak dużo, tylko trzy nasionka wzeszły. Więc mam nadzieję, że z tych nowych paczek z Action będzie lepiej, ale te nasionka wyglądają znacznie inaczej niż te z Legutko, więc jestem ciekawa efektu finalnego. Muszę pamiętać, że jedno nasionko jest z tych yy, Legutko, <laughs> w razie czego. Dobra, Cayenne Action. I teraz zwykłe z Legutko. Yy, Legutko. Na końcu będę przysypywać wszystko ziemią, tak więc teraz je zostawię. Ok, zrobione. Biorąc opakowanie, zobaczyłam, że nie wysypałam wszystkiego i że jeszcze dużo zostało. Więc tych opak- w opakowaniu jest super dużo, więc jak za tą cenę, tam niecałe chyba trzy złote. Super, bardzo dużo nasion. Zobaczymy, ile wzejdzie. Następnie mamy dwie papryki słodkie z Action oraz jedną paprykę z neta. Sprawdźmy sobie najpierw porównanie tych papryk z Action. Stara wersja oraz nowa wersja. Standardowo nie mogę otworzyć. No, nasionka tak wyglądają już, jakby były stare. Tutaj mniej takich, no mi tu przeskoczyły. No, ilość podobna, nieodczuwalne jest to pięćdziesiąt różnicy. Znowu zostały mi nasionka w tych nowych opakowaniach. Żałuję, że nie ma tych torebeczek, bo o wiele bardziej uwielbiam je używać. Więc teraz wysieję sobie je do jednej doniczki, ponieważ uważam, że chyba tych ym, starych opcji już nie będzie, bo widziałam, że są nawet na takim standzie w oddali w Action, więc wysieję sobie je do jednej doniczki i tak będę je musiała przepikować, więc zobaczymy po prostu, jak ogólnie nasionka z Action będą wschodzić.
I zaraz zobaczymy, jak wyglądają te premium seeds, czyli nasionka premium, bo aż jestem sama normalnie ciekawa. Kurde, strasznie dużo tych nasion z Action, coś czuję, że szybko będę musiała je przepłukiwywać. Dobra, i sprawdźmy te premium. I tutaj chyba jest ta torebeczka w środku. Tak. Elegancko. I jest ich sporo, ale powinno być... Gdzie tutaj jest? pięćset. No tak, czyli powinno być najwięcej. Zaraz zobaczymy. Boże, no i co? Myślałam, że będzie lepiej, jak będzie ta torebeczka, jednak nie. Nasionka jakieś takie bledsze. Nie wiem, czemu te z Action są takie bardzo napigmentowane. No ale jest ich spora ilość, tak więc wsadzamy do doniczki i zobaczymy zaraz, jak to wygląda w doniczce. Co prawda tam są dwa opakowania, ale kolorem widać, że się bardzo różni. Robię Wam zbliżenie. Tutaj widać te nasionka z Action, a tutaj te z internetu, które zamawiałam. W kolorze te z Action zdecydowanie bardziej intensywne. Teraz będę wysiewać pozostałe papryczki, ale to już zrobię na przyspieszonym tempie, żeby nie przynudzać. Będę je wysiewać w ten sam sposób. Yy, mam jeszcze jedną słodką z Legutko do porównania z tamtymi z Action, a reszta to są same ostre, takie na drzewkach. Tak więc miłego oglądania.
W tym filmie to by było na tyle. Dam Wam update, jeśli tylko coś mi wykiełkuje. Niestety odcinek z tymiankiem, który był planowany, no nie dojdzie do skutku, ponieważ wykiełkowały mi tylko trzy nasionka i to te z Action, a pozostałe opakowanie jakaś kicha całkiem to drugie, nic nie wzeszło, tak więc tutaj możecie się na pewno spodziewać kolejnych update'ów, jak coś wykiełkuje. Tak więc jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to zapraszam do oglądania i dzięki bardzo.